Dobra, to kolejny odcinek, część druga. Część druga, wii, część druga. Y, ma, y, mama, Link, Pen, Link i Piki są na zakupach świątecznych. No to zaczynamy. <gasps> Jezu, ja mamo, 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 mamo. O matku, ten telefon tu jest taki ładny. Mamo, mamo. Mamo, te- telefon. Mamo, mamo, mogę ten telefon? Mogę, mogę. No weź, przecież ci powiedziałam, że może w domu. Jakby, bo ty nie masz w ogóle telefon, tylko laptop i na nim możesz tylko pisać. Dobra, weź. Jesteś najlepsza. Ten telefon taki ładny. Piki, przypilnuj mi go, później wezmę go. Nasz to. Yy, no to dobra. Dobra, yy, mamo, mamo, mogę jeszcze te szaliczki, proszę, proszę, proszę. Ja chcę te szaliczki ładne, jakie kolorowe czapeczki, mogę, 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 mogę. Przecież obiecałaś, nie? No dobra, weź je. Mogę, mogę, mogę. No przecież mówiłam ci w domu, że też możesz czapeki i szalik. Przecież ty w ogóle nie masz nic na zimę. O, dzięki, jesteś najlepsza. O, tu pi- penik, mogę tą czapkę. A dobra, możesz i tak do mnie w sumie nie pasuje. A w sumie. Nie no, pasuje do mnie, ale nie, nie lubię szarej koloru. Dzięki, jesteś najlepsza. A to wiesz sobie. To jest twoje. No dzięki. Hmm, dobra. Idziemy do kasy? No idziemy. Masz ten telefon też swój. Ja będę pierwsza. Idę do kasy. Będę pierwsza. Idziemy z tym moim całym. Mam saneczki dla siebie. Wreszcie saneczki na zimę. Piki, poczekaj, ile ja mam rzeczy w ogóle. E, to spadło. Idę. Dzieciaczki, poczekajcie na mnie. Ja mam tylko to. Dobra, tej półek już nie ma. Ja mam choinkę ciężką, jaka ładna. W ogóle ja to sama zrobiłam taśmą. No dobra. Nie mogę się doczekać też świąt i Wigilii i Mikołajek i ona pewnie nie może się doczekać klasowych, y, klasowych Mikołajków. Mamo, szybciej! No dobra, już Jezus, idę. A, jeszcze zapomniałam o tym. Dobra, choinkę. Kiedy już byli koło kasy. Dzieciaczki, chodźcie szybko, ja szłam ostatnia, a wy, a wy jesteście teraz ostatnie. No szybciej. A jeszcze moja mikrofalówka, mikrofalówka. Dobra, ja najpierw za swoje zapłacę rzeczy, a później za dziewczynek. Ja poproszę tą mikrofalówkę yy, za sto złotych, za dwieście złotych. Yy, znaczy, ile ona kosztowała? pięćset złotych. Poproszę tą mikrofalówkę za pięćset złotych. I ona jest na przecenie teraz, proszę panią. Oto ile będzie kosztowała na przecenie? Yy, dwieście złotych. O, dobra. Yy, I to poproszę tą choinkę. Przyczepiłam sobie akurat te, ten, bo mi się podobało i chciałam sobie yy, przyczepić.
Mm, no to dobra, policzę to. Ym, bip, bip. Dwa razy, bo z tym łańcuchem się liczy. No kur... Kuźwa mać, no ten telefon głupi. No. Ten. Oby kamera mi się nie zepsuła. No i jeszcze ta mikrofalówka. Bip. To wszystko? Tak, to wszystko. Jeszcze moje dzieciaczki będą. A dobra. Dzieciaczki, szybciej! Mamo, ja mam tyle rzeczy, myślę, że tak łatwo jest. Te półki była daleko. Dobra. A dobrze, no to już widzę wszystko. Ym, pip. Proszę. Pip, pip. Proszę. Bip. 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 Pip. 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 Jezu, ile pieniędzy pani wyjdzie? Matko, tak dużo. Bip. I ten telefon dla ciebie. Dzięki. Piki, szybciej! Szybciej, bo pani już skanuje. A, szybciej, bo zaraz mi ten... A po co czemu moją czapkę wzięłaś? No bo musiałam policzyć razem z twoimi rzeczami. Czy razem z twoją czapką, bo to było dołączone do zestawu. I tak nie można pojedynczy kupić, ale się cieszę z tych zakupów, bo lubię święta. Kocham święta, bo są prezenty, jest spada śnieg. No i też będę z tych korzystać z samych, nie tylko ty. No wiem, dobra, to jest moje. Albo i tak, ten, ten, ten. Yy, proszę. Proszę to, proszę moje lizaczki. Ui. Moje lizaczki. Dobra, ja się na moich tych. Dobrze, ja to skanuję już. Yy, pip. Proszę. Pip. Proszę. Jej, ja już idę do domu, mamo, dobra? Dob- najpierw zapłacić trzeba. Trzeba przecież. Nie, nic nie szkodzi, niech sobie wychodzi. Dobra. Yy, proszę, ile potrzeba? Wyszło... Wow. Yy, jesteście bogaci. Yy, o takie rzeczy się nie pytam. Dobra, wy chodźcie już. Dobra, ja biorę chupa chups, biorę jeszcze... Biorę te chupa chups, moje lizaki, saneczki, yy, które przyczepiłam poza tym. Yy, tą czapeczkę moją i idę. Jej, cieszę się bardzo. Ja też idę. No biorę tą czapkę, tą, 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 tą. Mój telefon, iPhone szesnaście Pro Max, ale nie mam siedemnaście. No i kredeczki, takie wszystkiego koloru. Ym, yy, nie, to moje. Dobra, to moje. Idę, mamo, pa. Dogonisz nas? Tak, dogonię was, możecie iść. Ja zapłacę, dobra. Pa. Yy, no.
Dobra, to wszystko? To wszystko? Tak, to wszystko. Ym, wyszło cztery tysiące złotych. Wow, dużo. Nie, o poczekaj. pięć, pięć i pięć tysięcy pięćset. Dobrze. Będzie yy, kartą czy gotówką? Kartą poproszę. Znaczy gotówką. No dobrze. Proszę tutaj. Proszę. O, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Yy, no to do widzenia. Do widzenia. No i jest mikrofalówka. I moja ukochana choinka. Jeszcze raz do widzenia i dziękuję. Ja też dziękuję za zrobienie takiego dużego zakupu. Bardzo jestem wdzięczna. Dobrze. Do, do widzenia. Ja muszę zamknąć ten sklep już, bo, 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 bo już tyle zarobiłam. Nieważne. A idę. Kiedy już y, mama Link, Pen Link i Piki byli w domu z ciężkich zakupów świątecznych. Ja szybko muszę to... Mm, ciężka ta choinka. Uhuhu. Ja mogłam samochód wziąć. Bez sensu. A w sumie nawet my nie mamy samochodu. Musimy kupić. Musimy kupić samochód, bo ja, na mnie na wszystko stać. Ogólnie mam fajną pracę na komputerze, wii, dużo zarabiamy. Dobra. Mm. I moja, ten, dziewczyny szybciej. Dobra. Ja już otworzyłam drzwi. Dobra. Ja już wchodzę. Dziewczyny! Już idziemy, bo piki się wysypały, lizaki musiałam z nią zbierać. A czemu ona sama nie musiała? Bo dużo tam było i się wysypały, ale one były w opakowaniu w folii. No ja mam nadzieję, bo ona nie będzie takiej brudnej do, do buzi ten, ten miała ten, ten do buzi brała. No dobra, ja idę już do środka. Moje czapeczki. Oj, tam lizaczki, piki. No jest. No, ej, uważaj, co robisz. Penlink, ja czekam, aż ten. A tu się zmieści? No za gruba jest ta choinka. No, mm, a trudno, zostanie na zewnątrz. Hakera jest, jestem hakerem. Dobra, szybciej. Piki, szybciej! Mój telefon.
Piki, ruchy. A to twoje. Pen, pen link, więc po co mi to dałaś? Dobra. Moje lisaczki mi się wysypały, ale one na szczęście były w opakowaniu. Dobrze mi się nie pobiło, bo to jest szklane. I raz sobie pokaleczyła ala, ala ręce. Tym, bo miała takie słoiczki. Moje saneczki. I czapeczka moja. Dobra, ja idę też. Dobra, idziemy. Dobra. Ciągle mi ten głupi telefon spada, no. A później się kamera psuje. Dobra. Ile rzeczy mamy? Dobra. O, jeszcze twoja czapka, Penling, bo mi spadła. Dobra. E, no to tak. E, no to już... A, kurde. E, dobra. Zamykamy drzwi, bo tu wszystko nam blokuje ten, przejście na ten. E, dobra. No to... Dobra. Y, musimy to, my to będziemy ogarniać, a wy trzymajcie się. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście tego kanału, to możecie zasubskrybować. Ym, my, a my to idziemy sprzątać razem z tym. Y, na pewno zrobimy dekorowanie domu y, na święta. I ogólnie meblowanie domu. Meblowanie domu. Remont domu po prostu będzie, dobra. Remont domu. Yy, subujcie, lajkujcie, jak nie macie suba, dobra. No to papa, widzimy się w następnym odcinku. Pa! Jeśli chcecie, żebym coś zdradziła wam na temat tych filmików, co będą, to możecie napisać w komentarzach. Yy, czy chcecie, żebym wam zdradziła jakieś filmiki, co będą. Yy, no to papa. Pa. Bo jeszcze trochę powymyślałam. Mam dużo bardzo. No to papa. Pa.